Coś rośnie w naszym ogródku. Zobaczcie co. Podsumowując tegoroczne plony, nie jesteśmy z nich za bardzo zadowoleni. Po prostu jakoś w tym roku jest nieurodzaj w naszym ogródku. Zawsze było o wiele lepiej. Zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco i napiszcie w komentarzach, czy też u Was są takie problemy z plonami w tym roku w ogródku. Na naszym kanale znajdziecie też również inne filmy, jak walczyliśmy ze ślimakami, jak sadziliśmy pomidory. Tu jest nasz najnowszy film i kliknijcie subskrypcję. Do zobaczenia, na razie, hej!